Witajcie, to znowu ja. Bonusowy odcinek Michała Boczarskiego. Witam po raz kolejny. Idę sobie teraz spokojnie i nagrywam ten jeszcze bonusowy, popierdzielony odcinek. Jeśli go nie rozumiesz, jeśli nie umiesz czytać i słuchać, to pomyśl sobie, jak ty możesz babki ruchać. Więc tak. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że zastanawiałem się nad karierą. Debila karierą. Chociaż nad tym się nie trzeba zastanawiać, bo nim się jest, było i będzie. No. Czekolada. No. I też nie wiem, czy obeszło wam się to ze słuchu. No. Jestem fajny. No. Dobrze. Więc teraz kieruję się w stronę domu i muszę pomyśleć, co robić dalej. Tylko co robić dalej? Nie pierdol, tylko wody nalej. No. Tak jest. Ktoś jedzie. Kurwa, auto jedzie, ja się muszę uważać. Muszę być bezpieczny. Muszę dojść bardzo ostrożnie do mojego domu, na moje włościa. Bo inaczej Kaśka mi pogrzebie palcem po kościach. <laughs> No, odpierdala mi. No, dobrze. Powaga. No i teraz wyglądam przystojnie. Jakaś arabska muzyka się włączyła. Tylko że ja arabskich nut nie słucham. Ja słucham tylko polskie rapsy. Coś tam puszczali. Ale ja tego nie słucham. No. Dobrze, że się zastanowiłem. I zostanę papieżem. Znaczy, yy, sorry. Proboszczem. Forwelden.
No.
I co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Głucho będzie, cicho będzie. Tam, gdzie jest, wszędzie. No. Dobrze. W takim bądź razie życzę wam wszystkiego najlepszego i na razie.
Przepraszam.
Odbiło mi się kiełbasą.